Portal lubieradio kropka p l prezentuje RiPiT Please Extra, czyli dłuższy wywiad. Zaprasza Bartek Kańtoch.
Dziennikarz radiowy, telewizyjny, na co dzień redaktor radiowej Trójki, ale także żeglarz. Kuba Strzyczkowski, dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Z okazji pięćdziesiątych urodzin radiowej Trójki przez dwadzieścia cztery lata postanowił pan żeglować samotnie przez Atlantyk. Nie bał się...
dwadzieścia cztery dni.
dwadzieścia cztery dni.
<laughs> dwadzieścia cztery lata.
dwadzieścia cztery <laughs> dni, no tak.
No, ale <laughs> to też jest perspektywa miła, dwadzieścia cztery.
Ale opalony jest pan tak, jakby pan żeglował dwadzieścia cztery lata.
Opalony jestem, bo wróciłem z takiego krótkiego treningu. Parę dni temu byłem na, na Bałtyku, gdzie miałem okazję przetestować taką nową łódkę Difura i pływać z przyjaciółmi. I stąd ta opalenizna. Jak zwykle zapomniałem kremu do opalania, no, kretyn po prostu. I to słońce mnie zawsze na tym Bałtyku zaskakuje i łapie, chociaż wiem, że trzeba się z nim liczyć.
Ja postanowiłem dzisiaj z kartki czytać i niestety mi to, <laughs> mi to nie wyszło za bardzo.
Dobrze, ale to miłe.
<laughs> Chyba odkładam. Nie bał się pan?
Na Atlantyku?
Tak.
Czasami się bałem, to jest absolutnie normalne, no.
Były takie chwile grozy, że naprawdę myślał pan, no, żebym wrócił przed mikrofon.
Wie pan, no to taki człowiek chyba myśli takich dożylnych, dosłownych nie ma, ale y, świadomość ryzyka istnieje.
A kto pana wysłał tam?
Nikt mnie nie wysłał, sam się wysłałem. Ja sobie wcześniej zamyśliłem, że taki rejs przeprowadzę, co jest trudną sprawą, dlatego że musiałem zorganizować łódkę, zbudować, znaczy stocznię, która mi tę łódkę przygotuje. Musiałem zebrać mnóstwo pieniędzy. Nie mogłem liczyć na jakieś <laughs> dotacje. W związku z tym ze środków prywatnych firmy po prostu dotowały mi ten rejs. Dzięki temu udało się to zorganizować, dzięki temu udało się przeprowadzić relacje w radiu, pokazać troszkę w kronikach ten rejs w telewizji. Zresztą, z czego się bardzo cieszę, media publiczne zarobiły na tym moim rejsie. A mnie się sporo, tak, zarówno Trójka, jak i T V P Info.
To znaczy? Dużo?
A mnie się udało zrealizować marzenie. I to wspaniale się z tym czuję i, i, i mam nadzieję, że, że jeszcze parę projektów zrealizuję, bo mam takie pomysły.
A jakie te pomysły?
<laughs> Oj, no to wiadomo, że jeżeli ktoś e, samotnie przepływa Atlantyk, to myśli za chwilę, że może popłynąć samotnie gdzieś dalej.
Chociaż dwadzieścia.
No, to jest naturalne.
Aha, czyli będziemy pływać dalej.
Będziemy pływać, ale wymyśliłem coś innego. Pomyślałem, że skoro ja zrealizowałem swoje marzenie, to może pomogę w realizacji marzeń słuchaczom Trójki czy widzom Telewizji Polskiej. Na razie nie zdradzę szczegółów, ale, ale planuję takie duże przedsięwzięcie w, w armadzie łódek, które <laughs> zamierzam zbudować. Brzmi to może kosmicznie, ale tak jest.
Czyli jeszcze więcej pieniędzy będzie potrzebne.
Brzmi to może kosmicznie, ale, ale ja nie zwykłem rezygnować, więc mam nadzieję, że mi się uda. I w ten rejs będę chciał zabrać właśnie i słuchaczy, i widzów.
A od ilu lat pan pływa?
Pływam od szkoły średniej. Początki to obozy harcerskie, żeglarskie na Mazurach. Potem takie bardzo intensywne żeglowanie na Mazurach. Miałem tam zresztą łódkę, swoją łódkę Mistrz i Małgorzata. Potem ją sprzedałem, a potem właśnie w związku z tym, że nie miałem na czym pływać, to przesiadłem się na duże jednostki morskie i zacząłem pływać po morzu.
A jak nadaje się program radiowy z łódki?
Świetnie. Ja byłem znakomicie wyposażony. Miałem...
Nie zachlapało mikrofonu?
Och nie, ja miałem dwa telefony yy, satelitarne, jeden ręczny, drugi stacjonarny. Byłem wyposażony w potężną antenę satelitarną. Miałem dostęp do internetu. Miałem dwa komputery, zabrałem ze sobą. Zresztą cały sprzęt na łódce, zarówno ten dotyczący nawigacji, łączności, czy wreszcie bezpieczeństwa, miałem zdublowany. Po prostu chciałem się zabezpieczyć na wszelkie okazje i, i przygody, które zresztą mi się zdarzały, bo parę razy jakieś awarie musiały się zdarzyć, no to, to, to wiadomo.
Czy nie dość, że pan wchodził na antenę, to jeszcze pan wziął tę antenę ze sobą po prostu. <laughs>
<laughs> Antenę miałem na stałe zamontowaną na rufie.
Dlaczego się pan nauczył przez ten rejs?
Troszkę siebie przede wszystkim, troszkę siebie. Yy, troszkę dowiedziałem się o sobie.
A co to znaczy? Mhm.
Nade wszystko tego, że, że potrafię i że mogę. A i taka świadomość, muszę panu powiedzieć, jest bardzo budująca. To mi psychicznie na pewno pomogło.
A o co pana jeszcze nie spytali w kontekście rejsu? O co, co chciałby pan powiedzieć? O co pana nie spytano w kontekście spytano?
<laughs> A, no rzeczywiście troszkę tych wywiadów udzieliłem, głównie kolegom z, z prasy, z prasy żeglarskiej.
Tak szukam tego pytania.
No wiele spraw pytano.
<laughs> Czy woda czysta?
Woda w oceanie jest tak, jest czysta, natomiast trzeba uważać na, na przeróżne czasami zwierzaki, no ryby.
Zwierzaki.
Wspaniale towarzyszące łódce delfiny, czasami rekiny, ryby latające.
Ryby latające?
Mm, często wpada do łódki, do kokpitu. Ja próbowałem często im ratować życie.
Czy jedzenie samo się garnie?
Mm, tak, ale nie zawsze się udaje. Tak, rybę można z powodzeniem latającą sobie po prostu usmażyć.
Bo rozumiem, że jadł pan ryby.
Nie, nie jadłem, nie, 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 nie. Miałem jedzenie zarówno liofilizowane, takie suszone do zalewania, ale miałem też sporo normalnego jedzenia. Gotowałem na łódce.
To wracamy na ląd w takim razie. Od dwudziestu trzech lat jest pan związany z radiową Trójką.
Tak.
Nie myślał pan nigdy, żeby wysłać C V do jakiegoś innego radia?
Mhm. Nie, nie myślałem. Tu jest mi bardzo dobrze. Ja jestem związany z tą stacją i, i sobie troszkę poza trójkowego życia nie wyobrażam. I nie ma takiej potrzeby, nie widzę powodu, aby pracować w jakimkolwiek innym miejscu, innej, innej stacji.
Także telewizyjnej? Nie ciągnie pana przed kamerę?
Słabo. Ja miałem kilka propozycji telewizyjnych i, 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 z, i z kilku tych propozycji skorzystałem.
No i pewne, pewne już doświadczenie.
Przyjąłem zresztą z przyjemnością zaproszenie, ale ja się nie upieram na telewizję. To nie jest tak, że ja muszę tam występować. Ja kocham radio. Natomiast jeśli pojawi się jakaś miła okoliczność związana z telewizją, to bardzo proszę. Ja nie jestem <laughs> radiowym ortodoksem, że li tylko tu.
Na co dzień prowadzi pan program za, a nawet przeciw. Ktoś tam mi podpowiedział, żeby spytać, czy jest pan za, czy przeciw. Ale <laughs> tak?
<laughs> Dobre pytanie. Yy, tak, to znaczy yy, yy, ja staram się tak prowadzić rozmowę, żeby być zarówno tak i, i, i tak.
Podziękuję.
To zależy od rozmówcy. Jeżeli mam y, interlokutora, który z oczywistych względów, bo na przykład jest politykiem danej partii, reprezentuje y, określone poglądy, to ja staram się reprezentować interesy strony przeciwnej. A za chwilę mam rozmowę odwrotną, bo występuje oponent, przyjmuję taką samą zasadę.
No na tym chyba polega dobre dziennikarstwo.
Jeżeli, no nie wiem, natomiast nie mam pojęcia, <laughs> na czym polega dobre dziennikarstwo, ale, ale jeżeli, no to jest ciekawe, no to, to, to jest jedyne, jedyny pomysł, który kiedyś przyszedł mi do głowy na, na to, żeby ta rozmowa była interesująca, bo jeżeli ja za każdym razem z rozmówcą się będę zgadzał we wszystkim, to to będzie dosyć nudne, no sami państwo przyznają, tak, no.
Mhm. A jest... Bez sensu. A z kim najbardziej chciałby pan przeprowadzić wywiad? Jest ktoś taki?
E, o tak, tylko że to jest trudne.
Bo mi się marzenie właśnie spełnia.
E, Nie, no pan żartuje.
<laughs>
Natomiast ja bym bardzo chciał przeprowadzić wywiad na przykład z panem ministrem Rostowskim albo z panem profesorem Balcerowiczem, ale obydwaj są, są trudno osiągalni, trudno osiągalni bardzo.
Czyli biznes. Finanse.
A kiedyś miałem takie marzenie, ale już mi się nie spełni, żeby przeprowadzić wywiad na przykład z Frankiem Sinatrą. No ale już nie żyje, więc, więc trzeba to będzie odłożyć, aż ja zmienię trochę stan bytności.
A nie nudzi się panu trochę ta konwencja programu? Słuchaczom chyba nie, bo cały czas dzwonią. Chyba że nie dzwonią. Chyba że rzadziej dzwonią. Niech pan zdradzi.
Nie, słuchacze dzwonią bardzo intensywnie.
Namiętnie.
Ja jestem namiętnie, ja jestem z tego bardzo zadowolony i bardzo za to wdzięczny, bo to jest też wyraz zainteresowania audycją i zaufania do programu, że, że warto zadzwonić, że warto coś powiedzieć, że, że coś z tego wynika. Nie, zainteresowanie nie słabnie, to jest wciąż yy, najbardziej słuchana audycja w Trójce, najpopularniejsza, jedna z bardziej popularnych.
A z czego wynika ta popularność? Ludzie po prostu lubią się sprzeczać?
Yy, Nie tylko.
Czy lubią wyrażać swoje zdanie?
To jest tak, jak wie pan w filmie Sami Swoi, jak to Pawlak rozmawia z Kargulem i jadą do radia, który zresztą prowadzi i moderuje bohater odtwarzany przez Jana Pietrzaka, jak pamiętamy. <laughs> I tam jest taki dialog między bohaterami filmu, rozmawiając o radiu. I jeden mówi, że, że u nas też są radia, a na to Pawlak mówi, no tak, ale u nas musisz słuchać, a tu także możesz <laughs> mówić.
No właśnie.
I to jest ta różnica. I ja myślę, że
A zdenerwował się pan kiedyś na, na, na jakiegoś słuchacza? Tak rzeczywiście na antenie?
oj, wielokrotnie. Yy, znaczy ja staram się trzymać w cuglach swoje emocje i nerwy.
Ale że tak puściły panu nerwy i tak
Czasami zdarza mi się, ale ja tego bardzo, bardzo nie lubię. Zdarzało mi się kilka razy zwracać uwagę, że, że słuchacz przesadził, że niedo, nie, niedobrze, nie, tak to nie, ale że niedobrze trafił, że, że, że to nie ten poziom, że przepraszam bardzo, ale, ale wie pan, no, no, oczekujemy czegoś innego na antenie, innego poziomu, ale jak mówię, ja tego bardzo nie lubię, bo ja nie wydaje mi się, że że jestem od zwracania uwagi.
czas na muzykę. Mhm. Czy wydarzyło się coś takiego, co mm, cały czas pan wspomina, nie wiem, rozśmie- coś pana rozśmieszyło tak, że już pan nie mógł prowadzić, coś takiego?
No aż tak to może nie, ale kilka rozmów dosyć zabawnych było. Na przykład to często się zresztą zdarza, kiedy słuchacze dzwonią z bardzo ciekawych miejsc, wykonując przy tym różne czynności. Korzystając z telefonów komórkowych, zadzwonił pan, pamiętam jak dziś, który na chwilę przerwał, dzwonił z obory dojenie krowy. Zdarzył się taki telefon, dzwonił um, hodowca wiewiórek, który się skarżył, że nie ma czym karmić tych wiewiórek i że jest słabo z eksportem tych wiewiórek, bo się słabo sprzedają. I ja przyznam, że miałem ogromne wątpliwości, czy on żartuje, czy też, czy też, czy też właśnie, czy też rzeczywiście jest to hodowca wiewiórek, po czym sprawdziłem w internecie, faktycznie w Polsce są, o czym nie wiedziałem, na, nawet na dużą skalę, są hodowle wiewiórek i to różnych, różnych maści.
Jak popłynie z panem na rejs, to się pan dowie. <laughs> A co by pan zmienił w radiowej Trójce?
Sie, co bym zmienił? Yy, wie pan, to trudne pytanie. Yy, Od zmian jest dyrekcja. Yy, Każda ma swoją jakąś wizję tego programu. Czasami co pokazuje czas i efekty, są to pomysły bardziej trafione, inne są słabsze, mniej trafione. Ale z drugiej strony mówię słabsze, mając taką świadomość, że, że nie zawsze człowiek przewidzi i zapanuje nad efektem. Moja audycja wzięła się z niczego. Ja tej audycji w ogóle nie chciałem prowadzić, myślę, a nawet przeciw. Jedna z ekip wymyśliła sobie taki program. Ja podjąłem ten trud, ale byłem bardzo niezadowolony. Ja bardzo cierpiałem. Ja prowadziłem audycję Zapraszamy do Trójki popołudniowe i nie wyobrażałem sobie, że, że przez godzinę będę musiał rozmawiać ze słuchaczami. Wydawało mi się to dosyć nudne i wtórne.
Co więcej, godzina taka trochę nie, nie na rozmowy, prawda?
Nietypowa, tak. A się okazało, że, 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 że się myliłem, że te moje wątpliwości okazały się płonne, że, że to wszystko wypaliło, że to wszystko zagrało.
Przypomnijmy słuchaczom, program zaczyna się w południe, więc większość stacji radiowych w tym momencie gra muzykę i unika słowa, bo to jest raczej praca, przynajmniej stacji komercyjnych.
Mm. Tak? Nawet, nawet nie wiedziałem. To, to, to w te, nawet nie wiedziałem, ale jeśli tak, to się bardzo cieszę, że, że stanowimy alternatywę, że właśnie proponujemy coś innego. Może stąd sukces audycji. Wie pan, ja przyłapałem się na tym, prowadząc samochód. To jest takie signum tempori, że mam takie wrażenie nieśmiałe, że słuchacze coraz częściej szukają słowa, nie muzyki, bo o muzykę jest dzisiaj łatwo. Mamy tysiące stacji radiowych w Polsce i wszystkie nadają muzykę. Natomiast trudniej jest o jakieś, o jakieś słowo, a, a jeszcze trudniej o, o interesujące i mądre.
A jakiego radia pan słucha na co dzień?
Ja nie jestem jakimś namiętnym słuchaczem radia. Kiedy miałem samochód, teraz nie mam, sprzedałem. Jestem z tego powodu bardzo szczęśliwy. Mam zdecydowanie mniejsze kłopoty, a miałem legendarne ze Strażą Miejską. To słuchałem radiostacji, gdzie się właśnie mówiło. Słuchałem swojej stacji oczywiście, słuchałem Jedynki, Radia Maryja, słuchałem Radia Józef.
Radia Maryja dla treści.
Byłem ciekaw, o czym ludzie rozmawiają po prostu. Zresztą w naturze ludzkiej jest taka ciekawość innych ludzi, podsłuchiwanie.
No jak pan odbiera Radio Maryja?
Bardzo dobrze, że jest. Ja jestem za <laughs> szerokim pluralizmem zarówno na rynku mediów pisanych, na rynku prasy, jak i mediów elektronicznych. Im więcej różnorodności, im większa oferta, tym wydaje mi się, że, że lepiej dla, dla wszystkiego, dla, dla zdrowia psychicznego nawet.
Jest pan od niedawna restauratorem także. To jest, to jest hobby, to jest pasja, to było marzenie, żeby otworzyć restaurację?
A tak. To było marzenie, które stało się bardzo kosztownym hobby. Jak e, różnie, mówiąc delikatnie.
Nie przynosi zysków?
Natomiast jak ja to mawiam, kiedyś byłem zamożnym dziennikarzem, teraz jestem biednym restauratorem. E, mimo grona wspaniałych przyjaciół, wielu uroczych, cudnych doradców, oczywiście popełniłem wszelkie możliwe błędy <laughs> związane z przyrostem inwestycji, z przyrostem zatrudnienia, które, za które bardzo srodze zapłaciłem. Ja miałem spore, spore problemy na początku finansowe związane z tą inwestycją. Bardzo dużo różnych zobowiązań do zusu, do Urzędu Skarbowego musiałem, musiałem uregulować.
Moi rodzice prowadzą biuro rachunkowe, więc w razie czego polecam.
E, bardzo dziękuję. Na szczęście to już te kłopoty mam za sobą. Co więcej, okazało się, że, że ten lokal, moja eteria, jest takim miejscem lubianym, odwiedzanym.
<laughs> A jest muzyka na żywo?
Bywa, tak, tak. Bywa muzyka na żywo. Ostatnio nawet koncertował taki specjalista od muzyki głównie instrumentalnej, Zbyszek Żak, Piotrek Bakal, wspaniały wykonawca, niezrównany piosenki francuskiej, balladowej, choć nie tylko. Bywa muzyka na żywo, robimy tam koncerty, choć lokal niewielki, ale ujutny i mam nadzieję przyjazny. No a przede wszystkim tajemnica prowadzenia takiego, takiego miejsca tkwi lu, lu, lubić ludzi dbałością o jedzenie po prostu.
No właśnie, czym odróżnia się ta restauracja od, od, od każdej innej?
To znaczy ja wychodzę z założenia, że tak jak ja e, ja lubię oczywiście dobrze zjeść, natomiast y, gość musi czuć się doceniony, musi się czuć zaopiekowany, musi poczuć, że to, co dostaje na talerzu, plus cały entourage, cała obsługa, to jest coś specjalnego, że zrobił sobie przyjemność i tej przyjemności nie żałuje.
Lubi pan dobrze zjeść po prostu. <laughs> Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę i, i proszę powiedzieć, czego panu życzyć.
Ja dziękuję pięknie.
Mm, no to duże marzenie jedno... Ja jestem właściwie... No, każdy wymaga życzeń, no, chociażby zdrowia, również na umyśle, bo to się bardzo zawsze przyda. E, szwankuję?
A coś, coś, coś jest, coś...
Ja mam wrażenie, że czasami szwankuję, tak. Ale mm, właściwie to jestem dzieckiem szczęścia, bo ja te marzenia sobie, jak nawet widać po tej naszej rozmowie krótkiej, realizuję, bo zamarzyła mi się restauracja, jest. Zamarzył mi się ten Atlantyk, y, to było kupione ogromną pracą, ale, ale, ale się udało bardzo pięknie. Y, Mam jeszcze kilka marzeń, więc jeżeli mogę prosić o życzenia, to, to takie życzenia po prostu spełnienia dalszych marzeń.
Czyli?
E, czyli...
Taki jeden mały konkrecik.
<laughs> No dobrze, no niech to będzie rejs dookoła świata. <laughs>
<laughs> Tego życzymy, tego życzymy. Dzięki serdeczne za rozmowę.
Dzięki piękne, dziękuję bardzo.
To był program RiPiT Please.